Ale się nie cieszył.
No nie ma, wszyscy się cieszycie oprócz niego, kurwa. A to jest, to jest taki cichy. My mamy z nim takie kontakty, że jak Wojtek dzwoni, ja nie odbieram.
Można? Można.
Są tematy trudne.
Podwójny mistrz, double champ, Andrzej Grzebyk po F E N dwadzieścia cztery. Gra-, gratuluję tego wielkiego zwycięstwa. Tak? Jedziemy? Bo...
Jest?
To, no poczekamy, no to jedziesz, jedziesz.
Jest włączony. Czekaj.
Muszę.
Powolutku, mamy czas.
Teraz, raz, raz, raz.
Ja jestem w ogóle świeży ogólnie, nie?
Jeszcze raz.
Raz, raz, raz.
No jak to M M A Rocksów nie ma? Ci pierdzielę.
No, to jest ich sposób na jedynkę.
Słyszysz?
O, oni chcą indywidualnie zrobić.
Mikrofon nie działa.
No dobra, Andrzej, żeby było sprawiedliwe, to wszyscy jedynki teraz, co?
Dobra, jedziemy.
Tak? Dobrze. Andrzej Grzebyk, podwójny mistrz organizacji F E N. Gratuluję tego zwycięstwa, wielkiego zwycięstwa. Sam nie wiem właśnie, czy powinien się cieszyć bardziej z tych dwóch pasów, czy z tego, jak pokonałeś Kamila Gniadka w sposób, jaki, jakiego nikt wcześniej, e, nie zrobił, bo nikt go nie znokautował.
Dobry wieczór Państwu. Tak, no Kamil był niepokonany w Federacji F E N. Gdzieś tam mówiłem w wcześniejszych wywiadach, że znokautuję Kamila w pierwszej rundzie. No nie udało się to zrobić w pierwszej rundzie, ale udało się w trzeciej, więc mogę powiedzieć, że znowu nie rzuciłem słów na wiatr, tylko zrealizowałem swój plan. Jestem, jak to mówią, polskim królem nokautu, może nie do końca, ale udaje mi się gdzieś tam te walki kończyć przed czasem. Bardzo z tego się cieszę. Kamil naprawdę postawił świetne, mocne warunki. Chapeau bas dla niego, wróżę mu naprawdę świetlaną przyszłość Federacji F E N. Bardzo się cieszę, że daliśmy świetny pojedynek. Myślę, że wszystkim się podobało.
A muszę przyznać, że były momenty takie bardzo zaskakujące, zwłaszcza ten parter rzeczywiście. Nie kłamałeś, a w zasadzie sam nie wiem, może i kłamałeś w tym trailerze, sam po prostu nas skołowałeś wszystkich i sko-, skołowałeś również chyba Kamila właśnie, że, że masz wsze-, wszelkie narzędzia, żeby mu zagrozić w jego płaszczyźnie.
Dokładnie tak, mój trener Robert Wardzała, podwójny czarny pas w judo i jiu-jitsu, więc tutaj z nim dużo pracujemy i, no, i chcieliśmy zaskoczyć. No. Może nie był do końca to nasz plan, ale czułem się mocny w parterze i dlatego, mimo że Kamil mnie wywrócił, bo wiedziałem, że będzie wywracał, gdzieś tam dałem się po prostu wprowadzić, ale wiedziałem, że w jego płaszczyźnie też będę kotem, tak jak Mateusz Gamrot pokazał to z Kleberem Koike, tak samo ja chciałem pokazać to z Mateuszem Gamrot, z Kamilem Gniadkiem.
A trzeszczały tam, y, jego, no nie wiem, wszystko, barki, łokcie.
Wydaje mi się, że tam ta balacha już niedużo brakło, żeby po prostu go podać, tam już był przeprost, nie wiem, coś po prostu brakło, bo tak ślisko on też cały czas się wykręcał tak naprawdę. Widać było, że nie jest to chłop z pierwszej łapanki i zna temat tak naprawdę, cały czas mi się kręcił, próbowałem to skontrować nadgarstka, no nie dało się, no no kurczę, wiesz co, to wizualizuję są teraz w głowie i kurczę, nie wiem czego tam brakło, no kurczę, myślałem, że myślałem, że już to mam, kurczę, a jednak kurczę, wiedziałem, ale słyszałem od trenerów, że dosiadł, dosiadł, dosiadł.
Obejrzyj walkę, nie uwierzysz. Tam niczego nie zabrakło.
No, no nie ukrywajmy, jest dobrym grapplerem, więc No ciężko mi powiedzieć, nie udało się go podać, ale udało się go ubić, <laughs> więc no co, jestem mistrzem podwójnym, więc bardzo się cieszę.
A to zamroczenie w pierwszej rundzie, bo to jest taki standard już powiedzmy w twoich pojedynkach, że jest taki e, no, dużo emocji po prostu i te zwroty akcji.
Cieszę się, że właśnie kibic ma też takie to, że ja też dostaję w tą głowę i też gdzieś tam padam, prawda, bo no to chcę się potem oglądać, bo już nagle jak popus, jak Feniks z popiołów wstaje i dalej walczy, to to jest nagrane, nie? Tak kiedyś widziałem twój wywiad, że powiedziałeś, że jest, że mam słabą głowę.
Ja tak powiedziałem?
Tak, pamię...
To po alkoholu chyba.
A to after, after chodziło, Andrzej.
<laughs> Pamię... pamiętam to, te słowa, że Andrzej ma, z Pawłem Jóźwiakiem chyba, że Andrzej ma słabą głowę, że tam tego, tak, tak, ja ci to przypomnę, ale nie mam słabej głowy, lubię dostać i wtedy się budzę i dopiero zaczynam walczyć.
Ja tak powiedziałem? Nigdy w życiu. No i co? Powiedziałem prawdę.
<laughs> Dokładnie tak.
Ale Andrzej, nie są twoje pasy, bo to najważniejsze przecież.
Nie są moje pasy? Nie ma.
A menadżer zabrał i sprzedał.
Nie, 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 nie. Menadżer proszę daleko, menadżer tutaj wszystko pilnuje. Nie, po prostu zostałem zabrany przez federację i nie wiem, czy już jestem mistrzem, czy już nie, nie wiem. Myślę, że dostanę, jak dostanę, to się ogłoszę na Facebooku, że mam te dwa pasy. Na razie nie mam żadnego, przykro mi, bo powinien to być obwieszony, ale ich nie ma.
Po ważeniu mówiłeś, że w siedem siedem bardzo dobrze ci się zbijało w siedem siedem. Jak w ogóle czułeś się w trakcie walki?
No, powiem wam, że tutaj e, kategoria siedem siedem to chyba strzał w dziesiątkę, no. No lepszego wymarzonego wejścia do kategorii siedem siedem sobie nie mogę wymarzyć. Znokautować Kamila Gniadka, zdobyć pas, zbić wagę. Ciężko na to pracowałem.
I kupić całą szafę nowych ciuchów.
Zegarków i butów. Ale już obiecałem, dostałem, dostałem od menadżera Arnoxowe buty, więc bardzo się cieszę, do kolekcji, ale na pewno garderobę powiększymy i co? No i się cieszę i fajnie.
Czyli co, Andrzej, teraz e, siedem zero i Chińczyk następny?
<laughs> Nie wiem, od Mateusza daleko, zostawiam mu jego pas, jak już coś to do dziewięć trzy. <laughs> Jeszcze polskiego mm, zawodnika z dwoma, trzema kategoriami, z trzema pasami nie było, więc może akurat ja będę tym pierwszy.
Może i na świecie.
Andrzej, Mo- mogę?
No bo tak.
Możesz?
Dziękuję. Andrzej, ja pamiętam taką walkę, po której się ciężko budziłeś. Pamiętasz, byliśmy przy tym wszyscy. Znaczy wszyscy nie, no ale jeszcze...
Nie przypominajmy o niej, <laughs> nie przypominajmy.
Tak, ale nawiązuję do tego, że no, historia pokazuje, że można się podnieść nawet po tak ciężkiej sytuacji i w tej chwili można powiedzieć, że to jest historyczny moment. Ty czujesz, że tak naprawdę przez te parę lat, bo to chyba sześć albo siedem lat, jeśli się nie mylę, minęło szmat czasu i wykonałeś kupę dobrej roboty.
Cieszę się, że to zauważalne przez media i przez kibiców. Naprawdę mam tak świetny sztab trenerski, tak świetnych partnerów, że no tego progresu nie da się nie zrobić. No, no co wam powiem, no trenerzy wkładają taki rozwój w moją osobę, że no czasami aż mi się chce płakać, że oni tak poświęcają całe swoje życie w moją osobę i tak mnie rozwijają. No i sami widzicie, że siódme zwycięstwo z rzędu, yy, no kurczę, no wszystko zawdzięczam im tak naprawdę, bo ja jestem zwykłym, zwykłym tylko człowiekiem, a oni po prostu wkładają tyle pracy w moją osobę, że, no, że widzicie, że no, pniemy się do góry i na tym nie przestaniemy.
Andrzej, powiedz mi, jakby na przykład jutro zadzwoniło U F C i zaproponowało ci kontrakt, jak to wygląda sytuacja z Fenem, możesz pójść?
Nie odbieram telefonu. Przykro mi, Dana White, sorry, ale to ja jestem Tydzień mnie nie ma, przynajmniej dwa odpoczywam, muszę się zregenerować, naprawdę ciężko na to pracowałem, żeby teraz po prostu odpocząć i zas-, zasłużenie się sobie w domu, z psem się pobawić, zjeść burgera, zjeść pizzę, bo przez osiem tygodni tego nie widziałem.
Jak od Wojtka? Ale wiesz, jak już odpoczniesz, tylko dokończę, jak odpoczniesz już i wtedy zadzwonią, to czy wtedy będziesz odbierał?
Hipotetycznie.
Ja niestety wszystko kieruję do mojego sztabu trenerskiego i do menadżera. Ja jestem tylko żołnierzem, wykonuję świetną robotę, a zostawiam wszystko w ich rękach. Myślę, że jeśli będzie taka propozycja, może nie jestem jeszcze gotowy na U F C, bo jeszcze mam dużo braków, ale uwierzcie mi, że jeśli tam się dostanę, zrobię wszystko, żeby tam tak samo wygrywać.
Andrzej ma przekierowanie ustawione na, z U F C na menadżera. E, Andrzej, wracając, jeśli już byś trafił do tego U F C siedem siedem?
A życzycie mi tego?
Oczywiście.
Oczywiście.
No to jak życzycie mi, no to wszystko na to wskazuje, że zrobiłem kolejny krok do tego, żeby się tam dostać i na pewno na siedem siedem, na pewno nie w osiem cztery, bo tam są już koniska, a nie konie, <laughs> więc to nie będę się szarpał. W siedem siedem myślę, że mogę tam coś nawojować, ale jeszcze, tak jak mówię, dużo pracy przede mną.
No za taką walkę myślę, że pięćdziesiąt tysięcy dolarów by było.
Przydałoby się, troszkę byśmy wzmocnili klub, troszkę byśmy dokupili, coś tam pozmieniali, coś by się ogólnie działo, ale spoko, może FEN doceni i też coś da. <laughs>
Na bank.
Na, na bank.
Twoja kategoria wagowa dzisiaj w Londynie, main event U F C Till czy Masvidal?
Till. Zdecydowanie Darek Till. Yy, gdzieś tam lubię jego styl, jego taką bazę, trochę pod McGregora. Wydaje mi się, że spokojnie to ogarnie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki, pozdrawiam, Double Champ, yeah, jedziemy po swoje. Dzięki.